Nadchodzą Hunowie! Ten okrzyk przerażenia rozbrzmiał w całej Europie po inwazji azjatyckich jeźdźców. Hunowie i uciekające plemiona germańskie w poszukiwaniu nowych terenów do osiedlenia, wewnętrzny rozkład i krwawe wojny domowe stanowiły ogromne wyzwania dla Imperium Rzymskiego. Koniec imperium był coraz bliższy. Zapraszamy na kolejny spacer przez historię Austrii. Tym razem chodzi o najważniejsze zmiany w okresie przejściowym od późnej starożytności do wczesnego średniowiecza. Mapa Europy zmieniła się całkowicie w 476 roku, kiedy zachodniorzymski generał Odoaker dokonał zamachu stanu i zdetronizował ostatniego cesarza zachodniorzymskiego, 16-letniego Romulusa Augusta. W innych częściach imperium powstały imperia germańskie. Cesarstwo składało się jedynie z Cesarstwa Wschodniego ze stolicą w Konstantynopolu i Cesarstwa Zachodniego ze stolicą w Rawennie. Ale jak do tego doszło? W roku 117 Imperium Rzymskie osiągnęło swój szczyt zapanowania cesarza Trajana. Granice na północy tworzył Limes, który biegł głównie wzdłuż Renu i Dunaju. Pod względem militarnym miejsce to było chronione przez obozy i forty legionowe. Plemiona germańskie osiedliły się na północ od Limes. Rzymianie nazywali liczne grupy ludności zamieszkujące tereny między rzekami Renem, Wisłą i Dunajem, jak również wybrzeża Morza Północnego i Bałtyku ludami germańskimi. Nie uważali się za spójny naród i nie mieli wspólnej tożsamości. Nie nazywali siebie ludami germańskimi. Ludność składała się z licznych odizolowanych plemion, których sposób życia był podobny. Ponieważ w tamtych czasach nie mieli jeszcze kultury pisanej, nasza wiedza o nich opiera się jedynie na znaleziskach archeologicznych i rzymskich źródłach pisanych. Wyniki badań archeologicznych często przeczą jednostronnym przedstawieniom rzymskich pisarzy.
Od XVI roku przed naszą erą terytorium dzisiejszej Austrii, łącznie z Królestwem Noricum, było częścią Cesarstwa Rzymskiego i obejmowało prowincje Recję, Noricum i Panonię. Na początku III wieku w Europie zakończył się sprzyjający okres ciepłego klimatu i nastała znacznie chłodniejsza pogoda. Szczególnie dotknęło to mieszkańców północy, gdyż nieurodzaj i w rezultacie głód stawały się coraz częstsze. Wielu więc zaczęło migrować na południe, jak na przykład wschodniogermańscy Goci. Opuścili swoje osady u ujścia Wisły i przeniesieli się w cieplejsze rejony. Tę zmianę klimatu można było zauważyć również na azjatyckich stepach. W 375 roku przyczyniło się to do przybycia do Europy półkoczowniczego ludu jeżdżącego konno, którego zbiorowo określamy mianem Hunów. Hunowie na małych, zwinnych koniach, o twarzach w kolorze ziemi i głośnych okrzykach wojennych siali zamieszanie i strach wśród przeciwników. Ich działania wojenne zaskoczyły także Europejczyków. Dzięki siodłom i strzemionom kawalerzyści mieli teraz obie ręce wolne, co wykorzystywali do sprawnego posługiwania się wyjątkowo potężnymi łukami refleksyjnymi. Inwazje Hunów, migracje plemion germańskich, a także wewnętrzne walki o władzę w imperium sprawiły, że w roku 395 cesarz Teodozjusz zdecydował o podziale władzy nad cesarstwem. Cesarstwo wschodniorzymskie ze stolicą w Konstantynopolu, dzisiejszym Stambule, i Cesarstwo Zachodniorzymskie ze stolicą w Rawennie. Postęp Hunów doprowadził do eksodusu ludów germańskich, które zaczęły szukać nowych terenów do zasiedlenia. Goci byli jednymi z pierwszych, których dotknęła ofensywa Hunów. Podzielili się na grupę zachodnią i wschodnią. Wizygoci przemierzyli Bałkany i Italię, gdzie w 410 roku złupili Rzym, a następnie udali się do Hiszpanii i południowej Galii, gdzie założyli swoje imperium. Ostrogoci zostali podporządkowani Hunom. Wandalowie również początkowo ruszyli na południe z powodu pogarszającego się klimatu, ale po starciach z Hunami ruszyli dalej na zachód przez Galię i Hiszpanię, skąd przedostali się do Afryki Północnej. Stamtąd udało im się przejąć kontrolę nad Morzem Śródziemnym, a w 455 roku splądrowali nawet Rzym i przywieźli ogromne bogactwa Kartaginie.
Ze względu na inwazję Hunów i germańską migrację wewnętrzną Austria stała się krajem tranzytowym. Hunowie oraz uciekające przed nimi plemiona germańskie, takie jak Wandalowie, Alanowie i Swebowie, pozostawili po sobie ślady zniszczeń. Wiele mniejszych miasteczek, które wyrosły wzdłuż umocnień granicznych, z czasem padło ofiarą najazdów hord wojowników i ludów. Nawet duże miasto Carnuntum, liczące około 50 tysięcy mieszkańców i stanowiące wyjątek w całym Cesarstwie Rzymskim, w IV wieku doświadczyło kryzysu gospodarczego i demograficznego. Miasto zamieniło się w opustoszałą, brudną jaskinię, jak donosił rzymski oficer. Silne trzęsienie ziemi zniszczyło cały region i ostatecznie doprowadziło do jego opuszczenia przez ludność rzymską na początku V wieku. W roku 395 obóz legionowy i miasto cywilne Vindobona zostały zniszczone. Prowincje doświadczyły bezprecedensowego upadku, liczba mieszkańców spadła, a ludzie popadli w ubóstwo. W tym czasie zaprzestano również wypłacania żołdu żołnierzom, praktycznie porzucono umocnienia graniczne na Limes, a wojsko wycofało się z prowincji. Ludność pozostała bezbronna. Po podporządkowaniu sobie przez Hunów dużej części Europy Rzym nie miał innego wyjścia, jak tylko oddać im prowincję Panonie w roku 433. Oznaczało to, że niewielka część Austrii formalnie znalazła się pod panowaniem Hunów. Ta przerwa nie trwała jednak długo, ponieważ po klęsce Hunów pod Rzymianami i Wizygotami w roku 451 oraz śmierci Attyli w roku 453 ich imperium rozpadło się, a podbite plemiona uzyskały niepodległość. Na przykład Rugianie założyli małe królestwo na północy Dolnej Austrii, a na wschód od niego swoje rządy ustanowili Herulowie. Ostrogoci, wyzwoleni spod panowania Hunów, osiedlili się w Panonii. W tym samym czasie Alemanowie najechali prowincję Recję po opuszczeniu rzymskich fortów granicznych. Podczas wewnętrznych wędrówek plemion germańskich nieustannie tworzyły się nowe grupy, pokonani musieli podporządkować się zwycięzcom, inni przyłączali się do bardziej udanych stowarzyszeń. Dzięki takim związkom powstawały nowe społeczności, formowały się nowe narody, które następnie zakładały własne imperia, takie jak Frankowie, Sasi, Turyngowie, Alemanowie, Burgundowie i Bawarczycy.
W roku 476 germański przywódca najemników Odoaker, który służył w Rzymie, dokonał zamachu stanu i obalił cesarza zachodniorzymskiego Romulusa Augusta, który miał wówczas zaledwie 16 lat. Sam siebie mianował patrycjuszem i rządził ostatnimi pozostałościami imperium. Frankowie wykorzystali moment upadek zachodniego cesarstwa rzymskiego i jednostronnie rozszerzyli strefę swoich wpływów w Galii, po pokonaniu Alemanów, Wizygotów, Turyngów i Burgundów i dalszym rozszerzeniu swojego imperium, wkrótce stali się najpotężniejszym ludem w Europie. W roku 476 Rugijczycy przekroczyli Dunaj i rozszerzyli swoje terytorium od lasu wiedeńskiego po przedgórze Alp. Odoaker położył kres ich dalszym postępom. W kosztownej bitwie w roku 487 Rugijczycy poniesieli dotkliwą klęskę i ponownie utracili swoje terytoria na południe od Dunaju. Na tym obrazie, powstałym około roku 1824, widać pojmanie ostatniego króla Rugii i jego żony. Ostatnie resztki Rugijczyków wycofały się do swojego głównego obszaru w pobliżu Krems. Ponieważ militarna ochrona granicy praktycznie się załamała, Odoaker nakazał w roku 488 wycofanie zagrożonej ludności do Italii. W tym samym roku Ostrogoci pod wodzą króla Teodoryka wyruszyli do Italii w imieniu cesarza wschodniorzymskiego, aby wygnać Odoakra. W roku 493 Teodoryk zamordował Odoakra, a Ostrogoci przejęli władzę nad Italią. Longobardowie wykorzystali tę okazję i osiedlili się w opuszczonej Panonii. W roku 487 zniszczyli ostatnie pozostałości Imperium Rugijskiego, a w roku 508 unicestwili Herulów i w ten sposób jeszcze bardziej poszerzyli strefę swoich wpływów. Cesarz wschodniorzymski Justynian pamiętał, że pomimo obalenia ostatniego władcy zachodniorzymskiego przez Odoakra, Imperium Rzymskie nigdy się nie rozpadło i formalnie nadal sprawowało władzę nad tymi terytoriami. Nowo powstałe imperia germańskie na ziemiach rzymskich zdawały sobie z tego sprawę, lecz mimo to działały w dużej mierze niezależnie od woli Cesarstwa Wschodniorzymskiego.
Justynian nie był zadowolony z tej sytuacji i dążył do przywrócenia faktycznych rządów nad całym Cesarstwem Rzymskim. W końcu udało mu się podporządkować sobie duże obszary na zachodzie starożytnego Cesarstwa Rzymskiego siłą militarną. W 534 roku położył kres panowaniu Wandalów w Afryce Północnej. W 552 roku armia wschodniorzymska zajęła obszar na południowym wschodzie Półwyspu Iberyjskiego. Po śmierci Teodryka w roku 526 w Imperium Ostrogotów wybuchły konflikty dynastyczne o jego sukcesję. W końcu w te spory o władzę włączył się Justynian. W roku 552 pokonał armię Ostrogotów, a w roku 554 Italia została podporządkowana Konstantynopolowi. Jednak podbój Italii przez wojska wschodniorzymskie nie trwał długo. Germańscy Longobardowie najechali Italię w roku 568 i zajęli znaczną część jej terytorium. Król Alboin wkroczył do zdobytych włoskich miast Mediolanu i Pawii. Nazwa północnowłoskiego regionu, Lombardie, wciąż przypomina nam o Longobardach. Wraz z inwazją Longobardów na Italię kończy się także tak zwany okres wędrówek ludów. Okres od końca IV do VI wieku w historiografii niemieckiej od końca XVIII wieku określany jest mianem wędrówki ludów. Historiografia francuska i włoska nazywa to inwazją barbarzyńców. Oba terminy odzwierciedlają pogląd XIX wieku i nie odpowiadają faktom. Bo to nie sama wyższość napływających plemion germańskich doprowadziła do upadku imperium, ani też nie prymitywni barbarzyńcy celowo zniszczyli cywilizację rzymską. Przyczyn upadku Cesarstwa Rzymskiego było wiele. Był to splot czynników zewnętrznych, takich jak najazd Hunów i wzrastający napływ Germanów, a także oznaki rozkładu Rzymu, w tym krwawe walki o władzę w warunkach przypominających wojnę domową. W tamtym czasie nie było też żadnych ludów podróżujących po Europie, lecz raczej społeczności wojowników, osadników lub po prostu przypadkowych podróżników, ale także większe jednostki armii, które zabierały ze sobą w swoim taborze kobiety, dzieci i innych cywilów, takich jak kupcy i rzemieślnicy, ale w żadnym wypadku nie są to narody zjednoczone etnicznie. Nie wiemy też, jak te społeczności się nazywały. Tradycyjne nazwy, takie jak Goci czy Alemanowie, wywodzą się od rzymskich autorów, którzy po prostu potrzebowali nazw do swoich opisów.
Skład takich stowarzyszeń mógł się też zmieniać w sposób ciągły, jeśli odnosiły sukces, dołączali do nich miejscowi i inni migranci, jeśli jednak odnosiły porażkę, działo się dokładnie odwrotnie. Wiele osób opuszczało grupę i dołączało do innej, bardziej udanej, obiecującej większe perspektywy bezpieczeństwa i dobrobytu. W tych społecznościach często rozwijało się silne poczucie wspólnoty, a także wiara we wspólne pochodzenie i przodków. Na tej podstawie stworzyli własne legendy o swoim pochodzeniu, które jednak w rzeczywistości nie istniały. Inny pogląd, iż Germanie byli barbarzyńcami, którzy doprowadzili do upadku cywilizacji, jest również błędny. Limes nie stanowił nieprzekraczalnej granicy. Odbywała się nawet ożywiona wymiana towarów i surowców, których brakowało w innych rejonach. Ludy germańskie wykazywały duże zainteresowanie rzymskimi towarami luksusowymi, takimi jak biżuteria i wyroby ze srebra, a także oliwą, przyprawami i winem. Rzymianie kupowali bursztyn, miód, wosk i futra od plemion germańskich. Odbywała się także wymiana kulturowa, gdyż w obozach w pobliżu Limesu i w prowincjach mieszały się różne style życia, a ludy germańskie przejęły wiele ze stylu życia Rzymian. Kultura rzymska miała dla ludów germańskich ogromną siłę przyciągania. Dlatego też poszukiwali możliwości osiedlenia się w granicach imperium. Nie wykluczało to jednak faktu, że istniały również grupy, które wielokrotnie przekraczały Limes w celu napadów i grabieży, a ich jedynym interesem było bogactwo Rzymian. Migracje ludów germańskich dobiegły końca, lecz ruchy, zwłaszcza na wschodzie kontynentu, wciąż trwały. W IV wieku Awarowie, koczowniczy lud wschodnioazjatycki, pojawili się na północ od Morza Czarnego. Jednakże w połowie stulecia pod naciskiem zamieszkujących te tereny ludów tureckich, przeniesieli się na zachód, gdzie po wycofaniu się Longobardów osiedlili się na Nizinie Panońskiej. Wkrótce przejęli kontrolę nad całą Kotliną Karpacką i regionem Dunaju. Pod koniec V wieku plemiona słowiańskie zajęły już tereny opuszczone przez plemiona germańskie. Te wydarzenia powinny mieć również znaczenie dla Austrii. To wszystko na dziś, do zobaczenia następnym razem. Przyjrzymy się, jak ziemie austriackie przetrwały burzliwy okres wędrówek ludów, kto się tu osiedlał i ponadto w jaki sposób chrześcijaństwo dotarło do nas.